Hej, hej, hej! Witajcie już w piątym materiale z pięciu ciekawostek easter eggów z Watch Dogs Legion. Zapraszam. I na wstępie pierwszym easter eggiem będzie nawiązanie do skoku wiary z Assassin's Creed. W misji Luka w pamięci wystarczy, że wykonamy hakowanie, a potem skoczymy do wody, by aktywować skok wiary.
Mapa. E T O. E T O. Środkowy przycisk mysz.
Niektóre postaci, które zwerbujemy, będą miały zawód Hitman. I to jest odniesienie do Hitmana, znanego również pod pseudonimem Agent czterdzieści siedem. W tym miejscu możemy natrafić na sekret dobrze skryty za kominkiem, którym będzie kocie przyjęcie przy filiżance herbaty.
Mapa. Sadek. Bunt. Misja w dzielnicy. Przeładowanie.
Tutaj możemy natrafić na plakat przypominający stylistyką do plakatu z filmu Ludzka Stonoga z dwa tysiące dziewiątego roku. Na koniec w tym miejscu możemy znaleźć kilku zabawkowych gwardzistów królewskich. U mnie ci gwardziści to już chyba trzeci raz są. Piąta ciekawostka już za nami, a więc cześć, siemaneczko, widzimy się w następnych odcinkach. Siema.
Control to all units. Possible hostiles near your location.